Zapraszamy na wyjątkowy wywiad z legendą polskiego komiksu Tadeuszem Baranowskim. Spotkaliśmy się na wystawie poświęconej jego twórczości. Ta rozmowa poszła w naprawdę ciekawe kierunki. Posłuchajcie.
No, zdarzyło się tak, że komiks przyćmił y, to, co mnie w gruncie rzeczy interesowało najbardziej. Kiedyś nawet spotykałem mnie takie niezbyt przyjemne e, wypowiedzi. No taka we mnie była wielka dusza artysty, taki dobrze byłem zapowiadający się malarz, a skończyłem na rysowaniu komiksu. Mieszkałem w baraku przy, przy obozie koncentracyjnym na Majdanku, gdzie mają bardzo dużo pieniędzy na różne kolory farby i im się wydaje, że czym więcej tego żółtego, czerwonego i rozmarzą tymi szpachlami i namalują i, te, i to, że to, to nic nie znaczy, to nic nie wnosi do sztuki w ogóle. To w ogóle jest nic kompletnie nie warte.
Spotykamy się w Centrum Komiksu i Narracji Interaktywnej w E C jeden w Łodzi, gdzie trwa wystawa poświęcona pańskiej twórczości. Jakie to uczucie widzieć swoje dzieła uhonorowane w tak wyjątkowy sposób? Czy jest jakiś eksponat, który miał dla pana szczególne znaczenie?
Dzisiaj właściwie pierwszy raz widziałem tą wystawę, ponieważ na wernisażu było dosyć dużo osób i nie było takiej możliwości przejrzenia tego wszystkiego, co tutaj zostało pokazane. Wystawa zrobiła na mnie duże wrażenie, przede wszystkim pod względem pomysłowości, inwencji takiej twórczej, wykorzyst-, wykorzystania jakichś drobnych pomysłów, które znajdowały się w komiksach, z których zrobiono pewnego rodzaju, można powiedzieć, taki sketch, taki żart, jak na przykład z ubiorem Wodza Wielkiego Niepokoju, gdzie można się było po prostu przebrać, czy z trumną, w której śpią wampiry. Więc wystawa, wystawa bardzo pozytywne na mnie wywarła wrażenie. Jest oczywiście czymś, wydaje mi się, dosyć wyjątkowym jak na, na polskie warunki.
Na wystawie w Łodzi, choć dominuje komiks, znalazło się także kilka pańskich obrazów. Czy kiedykolwiek czuł pan, że komiks przyćmił pana twórczość malarską, czy raczej traktuje pan te dwie dziedziny jako dopełniające się światy?
E, tak się, tak się zdarzyło, e, jak w pytaniu zadanym. No, zdarzyło się tak, że komiks przyćmił e, to, co mnie w gruncie rzeczy interesowało najbardziej, czyli malarstwo. I nie stało się to jakoś z pełną premedytacją i związane to było z in-, taką inicjatywą w mojej stronie, że ja postanowię, że będę rysował ten komiks i on w tym momencie jest ważniejszy. Była taka sytuacja, taka, a nie inna. Po prostu były lata siedemdziesiąte, E, ja skończyłem Akademię Sztuk Pięknych, malowałem te obrazy, nawet te obrazy były wystawiane w poważnych galeriach. I nawet, że tak powiem, był oddźwięk już w prasie fachowej. Brałem udział w biennalach w, w, w kraju i za granicą. Natomiast przyszedł taki moment, że trzeba było niestety z czegoś żyć. Ja, ponieważ ja na Akademii kończyłem różne kierunki specjalizacji, no między innymi ilustrację, typografię, rzeźbę, kompozycję, oprócz malarstwa rysunek. Więc w momencie, kiedy trzeba było, że tak powiem, zająć się pracą zarobkową, zaczęło się wykorzystywanie tych umiejętności wcześniej zdobytych. I tu się włączyła ta typografia. Ja byłem w, w działaniach typograficznych bardzo dobry. Nie było wtedy jeszcze komputerów, tak, tego typu rzeczy były nieznane. I ja byłem wtedy, w tamtych czasach, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, wręcz mogę powiedzieć specjalistą od robienia dzieł typograficznych, no, czyli makiet, książek, makietowanie. Większość pism, które były w tamtych latach drukowane, to w zasadzie były makiety, które ja robiłem. Różnego rodzaju, od Przyroda Polska poprzez modę, poprzez, poprzez jakieś tam inne pisma na przełaj, Świat Młodych. Od tego się w ogóle zaczęła cała ta historia z, z komiksem. Było to związane z tym, że Świat Młodych ten komiks drukował i pewnego rodzaju wywierał na mnie nacisk taki, że może ja bym tym, ten komiks spróbował rysować. No, a ponieważ ja się interesowałem komiksem jak wszyscy, może nie miałem takich planów, że będę, że będę to e, robił aż tak zawodowo, to w tym momencie mm, e, on mi zajął bardzo dużo czasu. Ja w pewnym momencie e, zostałem jak gdyby wkręcony w tryby e, robienia tych historyjek. A ponieważ mnie to bawiło, sprawiło mi jakąś tam przyjemność, nie ukrywając jeszcze przy tym, że z tego na tamte czasy to były jeszcze dodatkowe pieniądze, prawda? Bo pensja, jaką miałem wtedy w redakcji Świat Młodych, to był zaledwie jakiś tam procent tego, który ja dostawałem za narysowanie jakiegoś tam odcinka tego komiksowego. No i ja się spotykałem z takimi wypowiedziami, spotykałem moich kolegów, artystów takich, z którymi mm, działałem na, jeszcze będąc na akademii, po akademii. Mieliśmy taką grupę, która się nazywała Grupa Aut.
Do niej należeli już nieżyjący, między innymi Antoni Fałat, który zrobił dosyć dużą, że tak powiem, karierę jako malarz. I kiedyś nawet spotykały mnie takie niezbyt przyjemne e, wypowiedzi typu, że no taka we mnie była wielka dusza artysty, taki dobrze byłem zapowiadający się malarz, a skończyłem na rysowaniu komiksów. Była to taka e, pewnego rodzaju do mnie pretensja, a wręcz no, tekst taki, który bardzo mnie, dla mnie był bolesny. Całe życie mówiłem sobie, że wrócę do, do malarstwa. Było to zaplanowane, ciągle jakoś się to nie układało i po mm, transformacji w latach dziewięćdziesiątych, kiedy coraz trudniej było mi pracy, o pracę jako grafik, mimo że miałem nawet własne takie studio typograficzne, gdzie robiłem różne pisma i takie różne zlecenia czysto zarobkowe, takie chałtury, no to było coraz trudniej i postanowiliśmy wyprowadzić się z, z Warszawy i że ja w, tam, w tym momencie, kiedy już będę uwolniony od tych wszystkich rzeczy związanych z zarabianiem pieniędzy, wrócę z powrotem do malowania. I tak się zaczęło z tym malowaniem.
Pańskie komiksy to bez wątpienia sztuka. Jest pan znakomitym kolorystą. Czy widzi pan w nich coś z malarskiego sposobu myślenia, kolorystyki, kompozycji?
A i wydaje mi się, że tutaj te dwie rzeczy się mijają, jeżeli chodzi o kolorystykę, ponieważ ja w, w komiksie wykorzystuję jak najbardziej, jak najmocniej i w ogóle bez skrępowania wszystkie możliwości kolorystyczne. Jestem malarz, umiem, umiem operować pędzelkiem, maluję nawet duże okładki bardzo drobnym pędzelkiem, którym maluję już trzydzieści lat, który jest już wytarty, ale już mam go opanowany do tego, żeby wykonywać te działania. Natomiast moje malarstwo jest, może to jest banalne, ale ono jest tak bardziej związane z, z wnętrzem mojej duszy, z moimi problemami, które jakieś ludzie mamy, my jako ludzie mamy na co dzień z pewnymi problemami moimi własnymi, z problemami zdrowotnymi, z moim spostrzeganiem świata, E, no i te obrazy są po prostu trudne dla człowieka, który nie jest przygotowany do, do tego, żeby je oglądać. I muszę powiedzieć, że moje obrazy duże zainteresowanie wzbudzają raczej u oglądających artystów, których gdzieś poznaję na Facebooku, niż tutaj w Polsce, niestety. Jestem taki twardy jak mój ojciec, prawda, który całą okupację przeżył w obozach koncentracyjnych, e, prawda. Mało o tym wiem, ale wiem, że o czwartej robili pobudkę przy trzydziestostopniowym mrozie i polewali ich w tych pasiakach stali, polewała ich wodą i oni zamarzali w tych, w tych pasiakach. No więc coś tam mi zostało z tego takiego uporu e, genetycznego, ale no, ludzie sobie nie zdają w ogóle sprawy z tego, jak wyglądało moje życie jako dziecko, jak byłem dzieckiem.
No, to wszystko w genach. No. Jakie bagaże dźwigają.
Jakie żyliśmy, w jakiej nędzy, jakie były warunki, nasze, nasze życie na tamte, na tamte czasy, które były.
Mhm.
No właśnie to, że mieszkałem w baraku przy, przy obozie koncentracyjnym na Majdanku, w którym była cała moja rodzina i częściowo nie wróciła. Pięć metrów. Barak do drutów był tyle, co nie wiem, co do tych krzeseł. Tam był.
A myślisz, że w tych twoich obrazach to też gdzieś się uzewnętrznia podświadomie?
Myślę, że z całą pewnością. E, po prostu, że e, te obrazy e, przez swoje barwy i przez takie formy trochę katastroficzne, przecież one są takie dramatyczne, prawda?
Tak, tak.
E, to ludzie, którzy oczywiście ze sztuką nie są zaznajomieni, oni nie rozumieją tego, dlaczego one takie są. Dlaczego ja nie maluję, ludzie, ludzie lubią kolorowo, żeby był czerwony, żółty taki.
A tam jak się pojawia żółty i czerwony, to one są takie właśnie niepokojące.
Nie wiem. A one są gdzieś tam niepokojące, bo jak miałem po wielu latach tą taką diagnozę, zresztą była to diagnoza mylna, ale dostałem tą diagnozę. Zrobiłem taki właśnie obraz, gdzie on był tylko cały czarny, no była tam jakaś forma zbudowana jakby takiego wnętrza. Ponieważ chcę powiedzieć, że moje obrazy, które malowałem już na akademii i po akademii, to one były właściwie takie formy biologiczne, ale nie związane takie tutaj z przyrodą, że wykorzystuję fragmenty drzewa czy tam jakieś rzeczy, które znajduję gdzieś w przyrodzie, tylko to były raczej związane z tkanką ludzką, z, z wnętrzem ludzkim, z budową anatomiczną i te formy, które malowałem, starałem się realistycznie malować, często z, z atlasów takich anatomicznych. Zresztą mieliśmy anatomię na akademii na jednym roku. Jeden rok był, mieliśmy zajęcia, gdzie po prostu były szczątki ludzkie. No, przychodziliśmy i był stół, na stole leżało coś, co wyglądało jak piłka. No, okazało się, że to wypreparowana głowa ludzka leży już w formalinie, wyciągnięte wszystkie, ona się nie psuje, twarz tyłem była odwracona, także prosektorium, takie były zajęcia różne. Także ten ciąg taki tej traumy gdzieś się zawsze e, ciągnął i on gdzieś pod spodem wychodził. I jak mówiliśmy, że jak zrobiłem, najpierw był taki moment dramatyczny, jak do, przyszło do mnie zawiadomienie, że ma pan tam przerzut gdzieś jakiś, a to była nieprawda. Ja, ja na drugi dzień namalowałem obraz i namalowałem go w czerni i tylko tam w pewnych momentach, elementach zaczęło ono tam się zamieniać, gdzieś pojawiło się troszeczkę czerwonego koloru. I właściwie ja, ja tak traktuję malarstwo. Wszystkie te takie obrazy, które ja bardzo często oglądam, gdzie widzę, gdzie, że ludzie mają bardzo dużo pieniędzy na różne kolory farby i im się wydaje, że czym więcej tego żółtego, czerwonego i rozmarzą tymi szpachlami i namalują i, te, i to, że to, to nic nie znaczy, to nic nie wnosi do sztuki w ogóle. To w ogóle jest nic kompletnie nie warte. Do sztuki wnosi tylko to, co pojedyncza osoba zastanawiająca się nad różnymi aspektami w życiu, czy lepiej, czy gorzej, potrafi przetworzyć i pokazać, że w tej sztuce jest jeszcze coś innego. Bo sztuka jest już wyeksploatowana w nieprawdopodobny sposób. Jest dziewięć miliardów ludzi na świecie i w związku z tym jest proporcjonalnie więcej artystów i to bardzo zdolnych, wspaniałych, znakomitych. Ja mogę, mogę tylko powiedzieć tyle, że te trzydzieści lat przerwy, które miałem, ponad trzydzieści pięć lat przerwy, okazało się dla mojej pracy twórczej, tej malarskiej, zabójcze. Bo dzisiaj każdy mi mówi, ci wszyscy, którzy tak się podobno sztuką interesują, tak się znają niesamowicie na sztuce, te wszystkie galerie, które handlują tymi dziełami sztuki. A oni są przede wszystkim zainteresowani tylko i wyłącznie kasą, którą mogą ewentualnie wyciągnąć. Natomiast w momencie, kiedy dochodzi do tego, to mi mówią, no wie pan, ale to, co pan mówi, że pan miał jakieś osiągnięcia trzydzieści pięć czterdzieści lat temu, to się nie liczy, bo pan miał taką dużą przerwę, wie pan. I dzisiaj powinien być po prostu menadżer, powinien być człowiek, który wy-, wyręcza mnie. Ja powinienem tylko i wyłącznie zajmować się sztuką, a nie, że ja cztery dni na przykład przycinam listewki, maluję je, przykręcam śruby, robię.
Zajmować się sztuką. Nie być menadżerem, <laughs> tak, tak.
To mnie w ogóle nie powinno obchodzić, prawda?
Ale ja również widzę, że tych ludzi, którzy mówią tak dużo o sztuce i są takimi znawcami, mają tą onię w tej, w tym opowiadaniu o sztuce, no są nieprawdopodobni, że oni się w ogóle tą sztuką nie interesują. To jest takie nabyte jakieś dziwne przyzwyczajenie. Im się wydaje, że czym oni mądrzej mówią, czym, czym jest y, trudniejsze coś i oni próbują to tłumaczyć, tym y, to wygląda na to, że tym mniej się oni na tym znają. No.
Pod koniec ubiegłego roku na ekrany kin trafił film inspirowany pańskimi komiksami. Teraz można oglądać go na Netflixie. Oczywiście jest to Smok Diplodok. E, Jakie to uczucie widzieć swoje postacie ożywione na wielkim ekranie? Czy coś w tej adaptacji szczególnie pana zaskoczyło?
Było to niezwykle dla mnie oczywiście przyjemne ujrzenie i zrobienie tak wspaniałej adaptacji tego w końcu skromnego komiksu, bo nie ukrywajmy, to jest skromny komiks, który był robiony prostymi sposobami, e, prawdę mówiąc, do młodszych czytelników. Film przyjąłem oczywiście z wielkim entuzjazmem i z wielką radością, z tym, że co najważniejsze, ja przede wszystkim miałem tam grupę przyjaciół i reżyser, który robił ten film, to był człowiek, który jeszcze w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych przychodził do mnie do domu, jeszcze był studentem i mówił, że on taki film kiedyś zrobi. I on ten film zrealizował. Natomiast co mogę sobie tutaj zarzucić, to tylko to, że ja, e, stało to się wszystko zbyt późno. E, stało się to w takim momencie, kiedy ja nie mieszkałem w Warszawie, kiedy ten film zaczął powstawać, że ja nie miałem takiego e, osobistego, dużego wkładu. Z filmem to jest znowu taka podobna bardzo historia jak rysowanie komiksu, malarstwem i film. Że jest wielkie prawdopodobieństwo, że gdy te piętnaście lat temu, kiedy ta cała inicjatywa z filmem się ukazała, że gdybym ja był wtedy w Warszawie i gdybym ja nie postanowił, że ja wracam do malarstwa i wkręciłbym się w produkcję tego filmu, to prawdopodobnie ostatnie piętnaście lat bym spędził na robieniu, na pomocy, na produkcji, na wrzucaniu jakichś pomysłów właśnie do tego filmu. Więc no tak się życie układa, że sytuacja stwarza, że no najpierw robię jakąś tam typografię, bo muszę z czegoś żyć, potem, yy, potem zacząłem robić to malarstwo i wydawało mi się, że robię rzeczy ciekawe i takie zresztą opinie dostaję. Ale w międzyczasie, gdybym zajął się, za, zajął się filmem, to nie jest wykluczone, że ten film mnie znowu pochłonął i bym nigdy w życiu już nic nie namalował, ani nie narysował, ani komiksu, ani niczego, bo jednak podczas malowania tego, podczas mojego malowania powstawały jeszcze nowe komiksy. Co prawda bardzo drobne formy i tak dalej, ale jednak robiłem coś, rysowałem.
Czy miał pan kiedyś styczność z kartami kolekcjonerskimi, a może zbierał pan coś jako dziecko?
Z kartami kolekcjonerskimi nie miałem do czynienia, chociaż oczywiście wiem, o co chodzi, bo oglądałem tego typu sprawy w takich programach amerykańskich. Takie próby kolekcjonerstwa zawsze gdzieś po drodze się spotykały, szczególnie po wojnie, potem gdzieś to zaginęło.
Kiedy zaprosiliśmy Tadeusza Baranowskiego do naszego projektu, był zaskoczony. Cieszymy się, że w końcu się zgodził. Jego twórczość ukształtowała wyobraźnię tysięcy fanów. Postaci jego komiksów, humor, kreska, a także dorobek malarski to fragment naszej kultury, który chcieliśmy upamiętnić na kartach kolekcjonerskich. Jak się pan czuje, trzymając w rękach swoje własne karty kolekcjonerskie? Czy to coś, czego się pan kiedykolwiek spodziewał?
E, muszę powiedzieć, że się oczywiście nie spodziewałem. E, jest to dosyć dla mnie e, taka sytuacja, e, ja jestem dosyć człowiekiem wycofanym i z dużym dystansem do siebie. W związku z czym wydaje mi się, że e, jest to takie wyróżnienie, na które ja nie zasługuję, e, które mnie w jakiś sposób e, krępuje. Ja jestem zdystansowany do tego, bo, bo e, rozumiem, że wśród tych kart jest e, bardzo wiele osób niesłychanie ważnych i znanych, które wniosły do sztuki i w ogóle do życia naszego e, jako obywateli. Ja po prostu mam, tak jak jeszcze raz mówię to zupełnie szczerze, mam ogromny dystans do siebie, do tego, co robię. I gdybym mógł drugi raz w swoim życiu pewne rzeczy zmienić, to z tego dystansu tych lat wydaje mi się, że pewne rzeczy bym zmienił, poprawił, ale trudno jest powiedzieć, zawsze jest trudno powiedzieć, czy dokonujemy wyboru właściwego. Czy ten wybór, gdybym nawet zmienił, czy to byłby właściwy wybór. Czy bym się zajął filmem, czy gdybym zajął się tylko malarstwem, a czy gdybym się zajął tylko malarstwem, czy osiągnąłbym w tym malarstwie sukces, mimo że na początku osiągałem? Nie jest powiedziane, że bym się osiągnął. Jeszcze, jeszcze dziesięć lat temu bywało tak, że e, prawdę mówiąc, nikt się prawie moimi komiksami nie interesował. A obecnie e, jest taka sytuacja, że e, mam e, dwunaste wydanie tego samego albumu, a generalnie rzecz biorąc w przybliżeniu w ciągu ostatnich dziesięciu lat zostały już sprzedane grubo ponad sto tysięcy egzemplarzy tych w końcu prostych historyjek. Także nie wiem, gdzie ten taki wybór prawidłowy jest. Czy gdybym rysował tylko komiks, czy to by było dobrze, czy niedobrze. Czy może przez to, że się człowiek z jednego punktu przerzuca na drugi punkt, z tej, z tej działalności na tamtą działalność, czy, czy to może, może ma pozytywny wpływ właśnie na to, co powstaje.